Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie jestem na spacerze. A tu takie, takie załamanie pogody. Oczywiście świetny angielski dach, który na pewno mnie uchroni przed deszczem. Ale to nie jest jak to jest jakaś instalacja artystyczna, więc Jarek, nie narzekaj. Dzisiaj chciałem poruszyć temat po obejrzeniu odcinka na kanale nygus kropka p l. Zapraszam was na, na kanał tego, tego mojego, można tak nazwać, YouTube'owego kolegi. Yy, Życie, Życie Nygusa i nygus kropka p l. Nygus kropka p l. Yy, ziomeczek pokazuje auta, jeździ do Niemiec, yy, wystawia na tacy samochody, że możesz sobie skontaktować się ze sprzedawcą, jechać tam, kupić bez wstępnego oglądania, bo on wszystko pokazuje. I w pewnym odcinku yy, zaproponował ludziom, że zorganizuje sobie zrzutkę i jak każdy tam, nie wiem ile jest, trzydzieści sześć tysięcy subów chyba, no i jak każdy tam by wpłacił tą złotóweczkę, to no to będzie chłop miał, żeby tam dojechać, żeby gdzieś się przespać. Nie wiem, tam ponad tysiąc kilometrów robi, chyba w jedną stronę, czyli paliwo też kosztuje, nie? No i, no i no spodziewałem się tego, że na chłopa wyleje się fala hejtu, tak jak na mnie kiedyś się wylała ta fala hejtu, jak rok temu czy półtora roku temu włączyłem sobie donaty, te głosowe, i usiadłem i napiłem się tam złotego gazowanego, to już zrobili ze mnie pijoka yy, i żebroka, nie? No, definicja żebraka to jest osoba, która siedzi, yy, woła pieniądze od kogoś i nie daje nic od siebie w zamian, nie? A po to są zrobione te zrzutki, żeby komuś pomóc, żeby komuś, kogoś wspomóc. Ja na przykład też sobie zrobiłem takie coś na Tipply, usiadłem sobie w weekend i w jeden weekend zarobiłem niecałe piętnaście tysięcy złotych. Oczywiście odjąć podatek i inne tam pierdoły, które niestety śmierci, podatki najpewniejszą <laughs> rzeczą są, nie? Że, że są, będą i nie znikną. Że co nas czeka? No podat-, płacenie podatków i no i wszyscy spotkamy się w jednym miejscu. No i na chłopa wylała się fala hejtu. Boże kochany, tak jak na mnie. Ja uzbierałem te piętnaście koła. Było napisane, na co zbieram, na wsparcie kanału chyba było napisane. Kupiłem sobie laptopa za to, kupiłem sobie dobry aparat do nagrywania, kupiłem sobie nowe GoPro, kupiłem sobie mikrofon jeden, mikrofon drugi i mi zabrakło. Jeszcze musiałem dołożyć, ale serdecznie dziękuję moim widzom, że mnie, że mnie tak wspierają. Czyżby to przestało padać? No, przestało. No i tak to jest. Czemu, czemu w tym naszym kraju, pięknym kraju, mojej kochanej ojczyźnie, mieszkają tacy zawistni ludzie? Oczywiście wszystkich do jednego worka nie wkładam. Ja już nagrałem odcinek, yy, odcinek na ten temat. Jak tam do mnie się odnosili, nie wiem, to było rok temu, półtora roku temu. Moi drodzy, już nagrałem yy, około czterystu odcinków, więc mogę, mogę nie pamiętać i czasami też mogę się powtórzyć, wybaczcie, nie?
Ale staram się dla was robić, żeby było ciekawie, żeby było ciekawie, żebyście sobie oglądali. Dlaczego na przykład ludzie przyje-, przyjechali teraz, wiadomo skąd przyjechali, yy, idą do takich magazynów, dostają wszystko za darmo, za kasę podatników, wsiadają do Lexusa i odjeżdżają. Czemu za nich się nikt nie wejdzie, nie weźmie, tylko rodak rodaka musi dowalić. Dowalić tak z grubej rury, bo chłop y, potrzebował jakieś tam wsparcie. To jest normalne. Dla mnie to jest normalne, że y, czy ja, czy ty, czy ktoś tam inny wpłacił mu tą złotóweczkę za takie podziękowanie. Ja tam już tych donate'ów nie robię. Yy, tych, tych, no jak to się mówi, streamów z tymi donatami głosowymi, bo nie. Ale są, są donaty te YouTube'owe, jest pod każdym filmie wesprzyj, że możesz postawić mi kawę, możesz, nie wiem, hamburgera mi postawić, jak zwał, tak zwał, możesz mnie wspomóc. Yy, pracuję, pracuję i cieszę się, że pracuję w takim miejscu, jakim pracuję, że mogę tam nagrywać. Mogę tam nagrywać, dlatego tak kanał mi się rozwinął, bo robię to w piekarni. Pokazuję wam niektóre rzeczy, pokazuję wam, yy, jak robić czasami chlebek, jak go zwijać. I oczywiście moje rozkminy, że najczęściej ludzie słuchają mnie jako podcastu. Teraz też nie musisz patrzeć na moją, na mój kaczy pysk, <laughs> tylko możesz mnie słuchać jako podcastu. I naprawdę chłop się stara, pokazuje te samochody, jeździ, a tu najlepiej wylać na niego tą falę hejtu, że wbijajcie do niego na kanał Życie Nygusa, jak się nie mylę, i Nygus kropka p l, dwa kanały. Na jednym, jak już mówiłem, pokazuję samochody, a na drugim ogólnie swoje życie, bo chłop wrócił z emigracji z Niemczech i kurczę, z Niemiec, z Niemczech, jak zwał, tak zwał, no i żyje, żyje, daje radę, ale najważniejsze jest co? Za co ty żyjesz? Gdzie ty pracujesz? Co ty robisz? No takie, no takie to jest denne w tym, tym naszym narodzie, takie denne, takie, jak to nazwać, nie chcę tutaj brutalnych słów używać, żeby ten odcinek mógł się, mógł wyemitować się na YouTube, bo już nie wiem, co tam, co tam wrzucać, bo już ostatnie trzy odcinki zostały yy, wyłączane zarobia-, zarabianie, więc ich nie wrzucam, bo też coś z tego chcę mieć. Też coś z tego chcę mieć. Robię to głównie dla zajawki, ale jak jakiś grosz wpadnie, jeżeli masz hobby, to jest moja zajawka i wpada mi z tego jakiś grosz, to fajnie, cieszę się. Mogę sobie jakiś sprzęt dokupić, zmienić ten sprzęt, żeby, żeby jakość była dobra nagrywania dźwięku przede wszystkim, jak już mówiłem, większość ludzi mnie słucha jako podcast, teraz też, bo nic ciekawego nie, nie, nie pokazuję, no ale Mam nadzieję, Nygusie, że mnie oglądasz i się nie, nie ma co załamywać. Nie ma co się załamywać. Yy, Pols-, Polacy są <laughs> na, na, narodem zawistnym i strasznie zazdrosnym. Wszystkich do jednego worka nie wkładam, ale moi drodzy, tak jest. No, ja się przekonałem na własnej skórze na emigracji, tu będąc ponad dziesięć lat. Jakby mógł, to by cię rodak rodaka w szklance wody utopił. Taka jest prawda, no. Ale już nie będę się denerwował, bo już ciśnienie mi podejdzie za wysoko i zemdleję tu jeszcze, nie? Więc moi drodzy, wspierajcie jak możecie twórców. Wszystkich twórców, którzy lubicie. Wspierajcie, ale nie. Ci, co tak najchętniej mają ból czterech liter, to siadają i tych, i tych streamerów takich, co tam takie różne dziwne akcje się odpierdziela. Bezdomni numer jeden oglądania. Jakieś meliny, które się nagrywają i zarabiają dziennie po piętnaście dwadzieścia tysięcy. Naprawdę. To oglądacie, klikacie tam, super, nie? A jak ktoś chce robić coś fajnego, coś naprawdę super. Bo jeżeli ja bym chciał sobie auto kupić, to obejrzę sobie na kanał Nygus, nygus kropka p l i patrzę, o, fajne autko. I kontaktuję się z gościem, jadę po auto i kupuję, bez zbędnego oglądania, bo on, bo on pokazuje te auta w środku i mówi prawdę o tych autach, jak one, w jakim one stanie są. I ostatnio obejrzałem ten odcinek i się zbulwersowałem i mówię, i mówię, nagram coś. Można iść czy nie? Jak sytuacja wygląda? Idziemy. No. No i tak, tak, tak się odniosę do tego tytułu. Bądźmy życzliwi, bądźmy mili dla siebie, pomagajmy sobie, pomagajmy tym, co trzeba pomagać. Ale Polak to musi wejść w cztery litery, oczywiście nie swojemu, nie swoim to pomagać, tak, wszystko głaskać, do domu zabierać, a później płakać, bo nie chce się wynieść z mieszkania. No, mam takich znajomych, co wynajmowali chałupy i po trzy lata próbowali się pozbyć lokatora. Tak naprawdę G możesz zrobić, G możesz zrobić. Tak samo ja wolę, żeby moje mieszkanie jedno i drugie stało puste, niż by miało, niż by miał wynajmować, a później się z kimś szarpać, bo przestanie mi płacić. Już raz tak miałem, więc dziękuję. No, no i kończę. A ciebie, Nygusku, pozdrawiam i nie martw się. Jedziemy sobie z tematem, róbmy swoje i się nie przejmujmy, bo każdemu nie dogodzisz. Dobra, zamykam temat i serdecznie wam dziękuję za ponad czterdzieści tysięcy subskrypcji. Proszę bardzo, jaka piękna okolica. O, i tam wszystko znajdziemy w tym śmietniku tam. Rowery, wózki, nawet trampolina jest, o! Chyba się tam kiedyś wybiorę na darmowe zakupy. Tam właśnie, o. Oczywiście świruję, moi drodzy. Tak to jest. Szanujmy się, szanujmy się nawzajem, bo to nie wiadomo, jakie czasy przyjdą naprawdę. No, jest coraz gorzej. Ja zawsze drugiemu pomogę z chęcią. Wesprę. Nie podoba mi się to, to po prostu nie oglądam czegoś. Ale nie. Dowalić. Dowalić chłopu, bo robi robotę.
Bo robi robotę, nie wiem, czy on pracuje, czy on nie pracuje. Nawet jakby z YouTube'a sobie rzucił, co mnie to obchodzi? Mnie interesuje w tym momencie ten film, co oglądam. <coughs> Przepraszam. Ten film, co oglądam i tyle, no. Nie rozumiem, nie rozumiem was, rodacy. Oczywiście nie wszyscy tacy są, nie? A tam stawiają do góry chałupy. Spójrzcie sobie. Budują sobie na dachach, no, żeby było więcej pokoi do wynajęcia, nie? Nie ma miejsca budowania na, na gruncie. To jak już ktoś ma chałupę, to może sobie ją budować do góry. Jak to się, jak zwał, tak zwał. Już mi słów brakuje, język do podniebienia mi się przykleja, bo naprawdę ciężki temat, ciężki temat właśnie, nie? Jak ktoś komuś coś wpłaca za darmo, to taki macie, co niektórzy naprawdę ból i szczypanie. Nie powiem gdzie, że, że masakra. Ale pamiętajcie, róbmy swoje. Nie przejmujmy się, ja też nie przejmujmy się. Ja też sobie robię swoje, czasami odpalę live'a. I możecie też mnie wesprzeć, stawiając mi kawę. Jest koment, pod, pod każdym filmem jest wesprzyj. Jest y, y, donate, możesz wysłać na, y, w czacie. Ale już nie mam tych głosowych, bo już nie mogę sobie pozwolić, żeby jakiś tam Czesiek mnie wyzywał za pięć złotych, nie? Jarek, ty taki owaki, nie? Jarek, żeby tak to było, było delikatne, nie? Ale ja mam to gdzieś, no. Tak to jest. Plac zabaw, proszę bardzo, ławeczki. No jest ładnie, ładna okolica, tylko ludzie jakby nie byli takimi śmieciuchami, to by było całkiem sympatycznie. Moi drodzy, z tego miejsca życzę wam wszystkiego najlepszego zdrowia. Dbajmy o siebie. Przede wszystkim o zdrowie. Dużo się ruszajmy, spacerujmy. Dla mnie praca w piekarni, no i spacer minimum pięć kilometrów, tak jak dzisiaj. Deszcz, nie deszcz, wyłażę. Wczoraj byłem na nocce, też robiłem streama. No i wychodzę. Mniej więcej te odcinki są tak na bieżąco nagrywane. Ten będzie puszczony może za dwa dni, a już go oglądacie. <coughs> Jak jest jakiś fajny temat, to nagrywam. No i tyle. Jeszcze zobaczymy, co tam na tamie się zatrzymało. Zobaczmy, zajrzymy. Powtórzę jeszcze raz, szanujmy się nawzajem i szacunek miejmy do siebie, to jest najważniejsze. Jak będziemy mieli do siebie szacunek, to będzie się nam lepiej żyło, do każdego człowieka. Trzeba mieć szacunek, podchodzić do niego z szacunkiem. A jak on nie podchodzi do nas z szacunkiem, to po prostu zrywać z nim kontakt, olać go po prostu. Ja tak robię, zrywam kontakt. Jak nie ma ktoś do mnie szacunku, to więcej się po prostu z nim nie spotkam, nie porozmawiam, bo mi się po prostu nie chce. Po co? Życzę wam zdrówka, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, ślad po sobie w postaci komentarza. Trzymajcie się, na razie, cześć!